Dzień dobry, dzień dobry. W dzisiejszym materiale omówimy sobie nowość, która od dzisiaj jest na wszystkich platformach na Web To Learn. Mianowicie jest to użycie AI, które jest wbudowane w kreatorze stron do napisania i stworzenia nowej oferty. Nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Na samym początku musimy oczywiście przejść do panelu administracyjnego, następnie zjeżdżamy do zakładki Kreator stron i klikamy Stwórz nową stronę. Przejdziemy teraz do tworzenia nowej strony. Na samym początku wybieramy kategorię. Ja tutaj wybiorę sobie wybierz kategorię istniejącą. U mnie będzie to kategoria kursy online i wpisuję nazwę mojej strony. Ja tutaj powiedzmy nazwę sobie ją nazwą mojego kursu, czyli po prostu nowy kot w domu. Czy strona ma być włączona? Chcę, żeby była już włączona i następnie klikamy dodaj produkt przez nowy kreator. Standardowo wyskoczą nam nasze szablony, z których możemy sobie skorzystać. Ja tu powiedzmy dla przykładu wezmę sobie szablon strony mini produkt, także klikam wybierz, potwierdzam jeszcze nazwę, niech zostanie ta sama. I na samym początku, na wstępie naszym oczom wyskoczy nowy komunikat. Witaj w kreatorze produktu. Czy chcesz wygenerować treści za pomocą AI, czy wolisz stworzyć ją samodzielnie? Możemy oczywiście stronę standardowo, tak jak dotychczas, edytować sobie wszystkie treści ręcznie, ale możemy również skorzystać z naszego generatora AI. On tutaj jest schowany w prawym górnym rogu, także w niego sobie teraz kliknijmy. I wyskoczyło nam nowe okienko. Opisz temat swojej strony, a AI automatycznie wygeneruje odpowiednią treść dla wszystkich sekcji. W tym miejscu musimy podać temat naszej strony. Ja tutaj sobie taki krótki tekst również mam przygotowany, przekopiowałem i mój opis brzmi następująco. Kurs Nowy Kot w domu jest dla każdego przyszłego i świeżo upieczonego opiekuna, który chce odpowiedzialnie i bezstresowo przygotować się na przyjęcie kota. Niezależnie od tego, czy adoptujesz kociaka, czy dorosłego kota, dowiesz się, jak stworzyć bezpieczne środowisko, zrozumieć kocią komunikację i behawior oraz jak uniknąć najczęstszych problemów adaptacyjnych. Kurs zawiera 10 lekcji od wyboru idealnego towarzysza po długoterminową opiekę. Zbuduj trwałą więź i ciesz się mruczącym domem. Także to powiedzmy jest opis mojego produktu. Tutaj jeszcze mamy wskazówki, żeby być powiedzmy jak najbardziej konkretnym. Im więcej szczegółów podamy, tym lepszą ofertę otrzymamy. Warto też określić grupę docelową, tak jak tutaj w moim przypadku. Grupa docelowa to osoby, które adoptują kociaki bądź dorosłe koty. Możemy też na przykład dodatkowo dodać jeszcze ton komunikacji, czy chcemy, żeby oferta była napisana w sposób profesjonalny, przyjazny. Możemy też powiedzmy taki ton określić jakiś swój indywidualny. Teraz co? Klikamy oczywiście wygeneruj treść i musimy parę chwil poczekać. Tutaj na bieżąco kreator pokazuje nam, jakie sekcje aktualnie edytuje. Widzimy też status procentowy, widzimy też dokładnie na ile sekcji już powiedzmy zostało podmienione, także musimy poczekać, aż ten cały proces się zakończy i słyszymy się za krótką chwilę. A nasza chwila trwała około 40 sekund, wyskoczył nam komunikat, generowanie zostało zakończone, także klikamy zastosuj zmiany i już tak naprawdę w tym momencie możemy się cieszyć nowo to napisaną ofertą dopasowaną dokładnie do naszego kursu. Gdybyśmy chcieli, oczywiście wszystkie teksty możemy sobie dowolnie edytować, jakieś zbędne sekcje powiedzmy możemy sobie pousuwać, pododawać jakieś nowe, powiedzmy taką bazę naszej oferty mamy już przygotowane, czas ją tylko i wyłącznie w jakiś sposób oczywiście dopieścić. Oprócz samych tekstów oczywiście do podmianki będą jeszcze grafiki, będą powiedzmy kolorki wasze firmowe i na tym by edycja naszej strony mogła się już zakończyć. Na samym końcu oczywiście przypominam, klikamy magiczny przycisk zapisz, klikamy podgląd naszej strony i niech idzie ona w świat. Ja ślicznie dziękuję za obejrzenie tego materiału do końca i słyszymy się w naszych następnych filmach instruktażowych. Wszystkiego dobrego, cześć!